Masz tę moc. Na świecie aż roi się od wirusów. Stykamy się z nimi od wieków. Od wieków mamy też do czynienia z wywoływanymi przez wirusy epidemiami. Dzisiejsza sytuacja nie jest więc niczym nowym. Wirusy wyglądają różnie i różnie się zachowują, ale łączy je jedno. Wszystkie są takie malutkie, że nie potrafimy ich dostrzec gołym okiem. Skąd więc wiemy, jak wyglądają? Otóż specjaliści przyglądają się wirusom przez mikroskopy elektronowe, czyli urządzenia powiększające obraz miliony razy. Właśnie dzięki mikroskopowi udało się po raz pierwszy zobaczyć koronawirusa. Nazwano go tak, ponieważ wygląda, jakby nosił koronę. I kto wie, może koronawirus nawet czuje się królem, bo tak zuchwale panoszy się po świecie. W dodatku bardzo szybko się namnaża. Tych małych złoczyńców jest więc codziennie więcej i więcej i więcej. Zastanawiamy się, jak to się dzieje, że jest taki szybki i ruchliwy i że tak dziarsko wędruje po świecie. A gdzie ten łobuz czuje się najlepiej? W wydzielinach naszego ciała, w ślinie, w katarze, nawet w kupie. Gdy mówimy, kaszlemy albo kichamy, wyrzucamy go na zewnątrz. Ale wirus wcale się tym nie martwi. Zaraz znajdzie sobie nowe, ciepłe mieszkanko i przy okazji zarazi kolejne osoby. Nie musi sobie zresztą radzić sam. Pomagamy mu w tej wędrówce, nawet o tym nie wiedząc. Wystarczy, że ktoś kaszląc albo kichając zasłoni buzię dłonią, a potem dotknie klamki, poręczy schodów czy przycisków w windzie. Wirus najpierw wyląduje na jego dłoni, a potem przesiądzie się z niej na wszystkie dotykane przedmioty. Może też trafić na jedzenie. Jak czuje się człowiek, w którego organizmie zadomowił się wirus? Ma gorączkę, kaszle i skarży się na bóle mięśni. Oddycha mu się dużo trudniej niż przed zakażeniem. Czasami boli go też gardło lub głowa. Niektórzy chorzy czują się tak, jakby zjedli coś nieświeżego. Dopadają ich biegunka i wymioty.
Niestety, specjalistom wciąż jeszcze nie udało się wymyśleć szczepionki na koronawirusa. Dlatego na razie sami musimy się przed nim chronić. Warto pamiętać, że każdy ma wpływ na to, co się dzieje dokoła i może zmniejszyć czyhające na nas niebezpieczeństwo. Ty też. Wiadomo, że nikt z nas, ani ty, ani ja, nie włoży kombinezonu, ochronnych okularów, rękawiczek i maski, tak jak to robią lekarze czy inne osoby mające kontakt z chorymi. Pewnie widzieliście w telewizji tak ubranych ludzi. Co więc możesz zrobić, by ochronić siebie i innych przed koronawirusem? Przede wszystkim często myć ręce. Nie tylko po powrocie do domu, ale też w innych sytuacjach, na przykład po wydmuchaniu nosa. Koronawirusy boją się mydła. Aby je przegonić, warto porządnie namydlić dłonie i szorować je nie krócej niż 20 sekund. To mniej więcej tyle, ile zajęłoby ci zaśpiewanie piosenki Wlazł kotek na płotek. <laughs> Myjąc ręce, możesz sobie też wyobrazić minę, z jaką wirus zmyka, gdzie pieprz rośnie. Podczas kaszlu czy kichania nie zasłaniaj buzi dłonią, bo choćbyś bardzo się starał, dłoń zaraz powędruje do innych przedmiotów i pozostawi na nich wirusy. Ot na przykład do klamki i kranu, jeśli po kichnięciu zechcesz pobiec do łazienki i umyć ręce. Lepiej kichać w zgięte łokcie. Aciu! Unikaj też dotykania oczu, nosa i buzi. Koronawirus uwielbia te miejsca. I to właśnie tędy najchętniej wnika do organizmu. Nie oblizuj palców i nie wsadzaj rąk do buzi. Nie dłub w nosie. Fe! Nos wycieraj tylko chusteczkami jednorazowymi, które potem wyrzucisz do kosza na śmieci. Nie kaszlesz? Nie kichasz? Nie masz gorączki? To bardzo dobrze. Ale pamiętaj, że koronawirus nie od razu się ujawnia. Na początku siedzi w organizmie cichutko, jak mysz pod miotłą. A człowiek, którego zaatakuje, czuje się świetnie. Nie ma pojęcia, że jest zarażony i że zaraża innych. Dlatego jeśli nie musisz nigdzie wychodzić, zostań w domu. Zrób to w trosce o siebie i swoich najbliższych. Zwłaszcza w trosce o babcię, dziadka czy siwowłosą panią sąsiadkę, bo dla osób starszych koronawirus jest szczególnie groźny. Lepiej więc teraz nie wybieraj się do nich w odwiedziny. Zamiast tego możesz do dziadków dzwonić.
Dzięki częstym rozmowom będziecie mniej za sobą tęsknić. Nie zapomnij zapytać, czy dziadkowie mają wszystko, czego potrzebują, zwłaszcza jedzenie czy leki. Oni też powinni teraz zostać w domu, ale zakupy można im zostawić pod drzwiami. Na pewno pomoże ci świadomość, że zawsze możesz liczyć na wsparcie rodziców i innych dorosłych. Pamiętaj o swoim pupilu. Baw się z nim, dbaj o niego jak zwykle. Ktoś powiedział, że od psa czy kota można się zarazić koronawirusem. <laughs> Nie obawiaj się. To tylko plotka. Jeśli mimo wszystko spotkasz się jednak z kimś spoza domowników, trzymaj się od niego w odległości 2 metrów, czyli mniej więcej 5 twoich kroków. Wirus nie potrafi pokonać takiej odległości. I pamiętaj, takie spotkania powinny się zdarzać jak najrzadziej. Nie chodź na place zabaw, mimo że pewnie uwielbiasz się huśtać, zjeżdżać na zjeżdżalni czy skakać na trampolinie. Nawet jeśli bardzo już się nudzisz w domu, a za oknem jest coraz cieplej i coraz bardziej słonecznie. Bo tam, gdzie jest dużo dzieci, kryje się dużo wirusów, które z radością przeskoczą z jednej małej rączki na drugą. Właśnie dlatego podczas epidemii wszystkie szkoły i przedszkola są zamknięte. Bardzo dużo zależy od zachowania każdego z nas, niezależnie od tego, ile ma lat. Ty też możesz zostać pogromcą koronawirusa. Masz tę moc!